Dzień dobry, cześć, witam Cię w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam kolejny odcinek z serii trzy sposoby na i tym razem będą to trzy sposoby na szybkie, jednogarnkowe obiady. Jednogarnkowe posiłki polegają na tym, że wszystkie składniki wrzucamy sobie do jednego garnka lub do patelni, zalewamy to płynem i gotujemy pod przykryciem. Ja dzisiaj przygotowałam trzy propozycje i jedna z nich będzie z ziemniakami, jedna z ryżem, a jedna z makaronem. I dwie z nich będą wegetariańskie, a jedna będzie standardowa, ale z opcją wegetariańską. Tak więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Ja osobiście jestem fanką jednogarnkowych posiłków, bo kocham gotować, ale sprzątać i zmywać już nie. Tak więc jest to idealna opcja, żeby mieć jednocześnie pyszne jedzonko i minimum rzeczy do posprzątania. I jeszcze dodam, że ja dzisiaj zrobię większe porcje, ale wszystkie proporcje i makroskładniki tutaj w filmie i w opisie podam na jedną porcję, bo myślę, że tak będzie dla Was łatwiej. I co? Zaczniemy sobie dzisiaj od jednogarnkowego dania z ziemniakami. Nie wymyśliłam do niego lepszej nazwy, więc pozostanie taka. I co? Lecimy z przepisem. Do przygotowania tego przepisu potrzebujemy ziemniaki. Ja mam akurat młode, ale mogą być normalne. Do tego warzywa. U mnie jest to cukinia, cebula i papryka czerwona. Do tego źródło białka i w wersji standardowej może to być kiełbasa z piersi z kurczaka. Ja mam akurat taką z morliny. A w wersji wegetariańskiej będzie to tofu wędzone. Do tego passata pomidorowa. Ja mam akurat taką z bazylią. I bulion warzywny, może być taki domowy. Ja korzystam z takich gotowych. I dzisiaj wykorzystam taki z Roleski, ale bardziej polecam ten z Winiary, bo ma wygodniejszy słoiczek. I całe to przygotujemy na oliwie z oliwek. Ta kiełbasa nie ma idealnego składu, ale jest on całkiem przyzwoity. Mamy tutaj dziewięćdziesiąt trzy procent mięsa z kurczaka, więc jest to wystarczająco dobry produkt. I tutaj w stu gramach produktu mamy siedemnaście gramów białka i trzynaście gramów tłuszczu, więc całkiem sporo. Jeśli chcecie sobie zaoszczędzić te tłuszcze, to można użyć po prostu zwykłej piersi z kurczaka lub właśnie tofu wędzone. I co? Przygotowanie zaczniemy od podsmażenia cebulki na oliwie, a w międzyczasie sobie przygotujemy ziemniaki, obierzemy, umyjemy i będziemy działać dalej. I do tego przepisu najlepiej wykorzystać właśnie taką patelnię z grubszym dnem. Ona super się sprawdzi i cały ten przepis możemy sobie też przygotować na przykład na kilka dni w większej porcji i przechowywać w lodówce.
Dobra, tutaj już mi się podsmaża cebulka, a tutaj poza kadrem obrałam ziemniaki. Zdecydowanie łatwiej obiera się takie większe, standardowe ziemniaki, ale co, teraz pokroję je na mniejsze kawałki i dodam na patelnię. Dobra, moje ziemniaki są już pokrojone i to jest ważne, żeby pokroić je właśnie w taką mniejszą kostkę, żeby mieć pewność, że one nam się ugotują. Dobra, teraz bierzemy się za pokrojenie pozostałych składników, czyli cukinii, papryki i kiełbasy. I jak to pokroję, to dodam to na patelnię. Dobra, warzywa są już na patelni i zobaczcie sami, ile ich tutaj jest. Jest to naprawdę fajne danie, żeby przemycić większą ilość warzyw do diety. Bardzo Wam polecam. Dobra, wszystkie składniki są już na patelni. Teraz to zostawiamy tak na pięć minut, myślę, żeby to się mogło lekko podsmażyć i potem będziemy działać dalej. Dobra, lekko nam się to podsmażyło, więc teraz dodajemy do tego szklankę wody i łyżeczkę takiego bulionu. Mam dzisiaj trochę więcej składników, więc doleję sobie jednak półtorej szklanki wody. I teraz to przykrywamy i zostawiamy tak na piętnaście minut. I tak to wygląda po piętnastu minutach, warzywa są już miękkie, więc teraz dodajemy do tego pasatę pomidorową. I teraz pozostało nam przyprawić to do smaku i poczekać jeszcze chwilę, aż woda nam odparuje. I ja sobie przyprawię to solą, pieprzem, papryką ostrą i oregano. I tym sposobem jednogarnkowe danie z ziemniakami mamy gotowe. Jest naprawdę bardzo objętościowe. A jeśli chcesz, żeby ten sos był gęstszy, to można go dodatkowo zagęścić mąką. Co tak się tam wychylasz zza kadru? Moja druga propozycja na dzisiaj to makaron w sosie śmietanowo-serowym z pieczarkami i ze szpinakiem. Wiem, że to brzmi mało dietetycznie, ale sami przekonacie się, że ten posiłek ma naprawdę fajne makro i dodatkowo jest super smaczny.
Do przygotowania tego przepisu potrzebujemy oczywiście makaron. Ja zawsze wybieram taki sto procent pszenicy durum i dzisiaj mam akurat makaron penne, ale świetnie sprawdzą się też na przykład świderki. Do tego pieczarki, ja wybrałam brązowe, szpinak, śmietanka osiemnasto lub dwunastoprocentowa, do tego parmezan lub grana padano, standardowo cebula i czosnek, trzysta mililitrów wody i do podsmażenia oliwa z oliwek. I przygotowanie tego przepisu rozpocznę od posiekania cebulki, czosnku i pieczarek i całe to w pierwszej kolejności podsmażę. Dobra, tutaj już mi się podsmaża czosnek i cebulka i teraz biorę się za krojenie pieczarek. Dobra, tutaj już mi się podsmażają pieczarki. Mam nadzieję, że zaraz zmniejszą swoją objętość, bo niestety nie mam większej patelni. I zobaczymy zaraz. Dobra, pieczarki mi się podsmażyły, więc teraz dodaję do nich wodę, śmietankę, bulion warzywny, trochę soli i potem dodam makaron. Dodałam makaron, teraz całość wymieszam i zostawię pod przykryciem i będzie się to gotowało tak dziesięć dwanaście minut, aż makaron będzie miękki. Dobra, żeby nie tracić czasu, to w międzyczasie, jak to mi się tutaj gotuje, ja pokroję sobie szpinak i zetrę ser grana padano. Dobra, teraz do tego dodajemy starty ser, czyli grana padano lub parmezan. Całość mieszamy i doprawiamy do smaku. Ja użyję soli, pieprzu i czosnku granulowanego. I tak to się prezentuje. Ja jeszcze to będę chwilę gotować pod przykryciem, żeby makaron był bardziej miękki i będzie gotowe.
I ostatnia propozycja na dzisiaj będzie z ryżem i będzie to risotto, ale nie byle jakie risotto, tylko jedno z moich ulubionych, czyli risotto pomidorowe z burratą. Do przygotowania tego przepisu potrzebujemy przede wszystkim ryż. Ja mam taki ryż do risotto arborio. Do tego pomidory w puszce, ja mam takie z bazylią, papryka, cebula i czosnek. Do tego tarty ser grana padano lub parmezan, bulion warzywny, oliwa z oliwek, żeby to wszystko na niej podsmażyć. I do tego świeża bazylia i jako dodatek ser burrata. Aha, no i oczywiście woda, żeby to wszystko nam się ładnie ugotowało. A jeśli chcecie, żeby ten posiłek miał więcej białka, to zamiast buraty można użyć tutaj mięso z piersi z kurczaka, dorsza albo mozzarellę lekką. I co? Przygotowanie tego przepisu rozpoczniemy od posiekania czosnku, cebuli i papryki i to sobie podsmażymy na oliwie z oliwek. Tutaj już czeka mój największy fan papryki, więc muszę się z nim podzielić. Proszę. Ja mam jeszcze trochę takiej żółtej papryki pokrojonej w kostkę, bo została mi ze śniadania, więc też sobie to tutaj dodam, żeby nic się nie zmarnowało. Dobra, warzywa mi się już lekko podsmażyły, więc teraz dodaję do nich ryż. Lekko to podsmażam i zaraz dodam resztę składników. Dobra, teraz dodaję do tego pomidory z puszki, wodę, łyżeczkę bulionu warzywnego i całe to mieszam. Dobra, zanim to jeszcze zacznie się gotować, to dodaję trochę cukru albo ksylitolu. Do tego sól i pieprz i trochę ostrej papryki. Dobra, teraz zmniejszamy moc kuchenki, przykrywamy to i gotujemy to tak mniej więcej piętnaście minut. I tak to wygląda po piętnastu minutach. Risotto mamy gotowe. Teraz dodajemy do tego starty ser, u mnie grana padano. I doprawiamy to do smaku.
I tak się prezentuje ostatni przepis na dzisiaj, czyli risotto pomidorowo-paprykowe z buratą. Ok, w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Standardowo zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, komentarza, subskrypcji i przede wszystkim do przetestowania moich przepisów. A ja teraz uciekam i widzimy się już za tydzień w kolejnym filmie. Cześć!